Jakiś czas temu rozpocząłem swoje wystąpienie mniej więcej tak. Co słychać? To było wystąpienie konkursowe, więc myślałem sobie, że publiczność jest jednak nastawiona dość przychylnie i ktoś, kogo sobie upatrzę, no odpowie, po prostu odpowie. Tymczasem nie dosłyszałem żadnej odpowiedzi, a zatem powtórzyłem pytanie. Co słychać? I dalej nic. No stwierdziłem, że już ponad wszelką wątpliwość nie jest to problem związany z niedosłyszeniem, tylko ze złą wolą, wobec czego przekierowałem swoją uwagę na kogoś innego, zadałem to samo pytanie temu komuś innemu, uzyskałem odpowiedź. Ale się trochę zestresowałem, spiąłem, straciłem czas, podczas gdy wystąpienie było dokładnie wyliczone na czas przewidziany regulaminem. Nie poszło mi. No nie poszło mi tak jak trzeba. Dlaczego? Dlaczego? Jak sobie można było z tym poradzić, tak by się nie zestresować, by się nie spiąć? Czy można było coś zrobić? Można było coś zrobić zdecydowanie. Należało mieć opracowany plan B. Plan B, bo to jest jedna z 4 metod, które omówimy sobie dzisiaj po to, by zarządzić swoim stresem przed wystąpieniem i podczas niego. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest Dobra Mowa po godzinach. Plan B. Czymże on jest i z czego może wynikać? To może być nic innego jak element treningu wyobrażeniowego. Jest to jedna z takich poważnych metod, poważnych, bo udowodnionych naukowo. Czyli to po prostu działa na większej próbie niż doświadczenie moje, twoje czy cioci Krysi. To po prostu jest metoda potwierdzona, na którą są dowody naukowe. Na czym to polega? Polega to na tym, by dokładnie sobie wyobrazić, nie tylko zwizualizować, ale wyobrazić dokładnie to, co się może wydarzyć na wystąpieniu. To, jak twoje wystąpienie będzie wyglądało. Od samego początku do końca. Wyobraź sobie, jak wchodzisz na salę. Mało tego, możesz sobie wyobrazić, jak wchodzisz do samego budynku, w którym jest sala. Wyobraź sobie, jak tam wszystko wygląda, jak pachnie wykładzina, jak rozplanowana jest przestrzeń. Wyobraź sobie, jak witasz się z ludźmi, z którymi się spotykasz. Wyobraź sobie, że zaczynasz swoje wystąpienie i usłysz siebie. Wyobraź sobie, że wszystko idzie tak, jak chcesz, ale także wyobraź sobie, że nic nie idzie tak, jak chcesz. I wyobraź sobie swoje reakcje wówczas i nie tylko je sobie wyobraź, ale usłysz je i odpowiedz na konkretne pytania, na konkretne sytuacje na głos, tak żebyś mógł sobie to jeszcze lepiej przyswoić. Czemu to działa? No, działa to przede wszystkim dlatego, że nasz mózg, kiedy sobie coś dobrze wyobrazi, traktuje to tak, jakby się wydarzyło naprawdę, jakby to już było zapoznane. Dajesz sobie większą szansę na zminimalizowanie stresu wynikającego z nieoczekiwanej sytuacji albo z takiej, która jest po prostu niepożądana. Kim była ta pani, która postanowiła nie ułatwić mi początku wystąpienia? To była żona jednego z moich konkurentów. Tacy są ludzie.
Druga metoda to kontrakt. Zakontraktuj spotkanie, zanim się ono jeszcze odbędzie i powtórz ten kontrakt na początku spotkania. A zatem, jeśli chcesz, aby pytania zostały zadane na końcu, powiedz o tym, że taki jest porządek naszego wystąpienia. Wówczas nawet wtedy, kiedy pojawi się jakieś trudne, nieoczekiwane pytanie w trakcie spotkania, masz pełne prawo powiedzieć, że wrócimy do tego na końcu spotkania. Nawet jeśli nie znasz chwilowo odpowiedzi z różnych powodów, będziesz miał szansę ją uzyskać. Odniesienie się do kontraktu jest w pełni klarowne, przejrzyste i jasne dla wszystkich. Kolejna metoda, tym razem już trzecia, to sposób, który polega na ukonkretyzowaniu, na klaryfikacji pytania, które się pojawia. Często bowiem nie mamy pewności, czy ktoś zadaje pytanie dlatego, że chce nas sprowokować, czy też dlatego, że rzeczywiście czegoś nie wie. Klaryfikacja jest taką metodą, która pozwala dojść do źródła problemu. Jeśli zatem kontrakt przewiduje zadawanie pytań w trakcie spotkania i słyszysz pytanie, które cię nieco wytrąca z równowagi, jak na przykład ale to u mnie nie działa, co pan mi tu mówi? To w zasadzie nawet może nie być pytanie, to może być po prostu jakaś uwaga, która zignorowana nie pomoże nam w trakcie dalszego wystąpienia. Co wówczas można zrobić? No właśnie, sklaryfikować, dowiedzieć się, o co chodzi, czyli ale co nie działa, co konkretnie nie działa, kiedy u pana nie działa. Jeśli możesz wziąć taką uwagę na warsztat, być może będzie to interesujące jako przykład rozjaśniający wątpliwości nie tylko tego pana, tej pani, ale także innych osób, które głosu nie zabrały, no bo po prostu nie lubią zabierać głosu na przykład. Klaryfikacja. Zorientuj się, czy to prowokacja, czy też rzeczywisty problem. Bo jeśli to prowokacja, spróbuj się odnieść do tego żartobliwie, bądź zwyczajnie zignoruj. Jeśli jest to jednak rzeczywisty problem, rozpatrz go w miarę możliwości na miejscu i szybko, albo jeśli nie jest możliwe szybkie jego rozpatrzenie, przekieruj uwagę na kuluary i na indywidualną rozmowę. Ważne jest bowiem nie tylko to, jak poczuje się osoba, która zadała pytanie bądź zwróciła uwagę, ale to, jak inni postrzegają całą sytuację. Czy uważają, że zrobiłeś, zrobiłaś wszystko, by można było przejść dalej. Kolejny sposób, czwarty i ostatni już, to sposób, który polega na takim zadaniu sobie dwóch kluczowych pytań jeszcze przed wystąpieniem. Kiedy spinają nas różne rzeczy, a każdego może spinać coś innego, zazwyczaj mimo wszystko pojawiają się takie rzeczy jak kłopoty sprzętowe, pojawienie się eksperta na sali, jakaś taka rzecz, która związana będzie z naszą kompromitacją. Co wówczas można zrobić?
Powiedzieliśmy sobie o tym już trochę, jeśli chodzi o poprzednie trzy metody. Jeśli jednak chcemy, by nas to jeszcze mniej stresowało, jeszcze mniej spinało, gdy chcemy uzyskać do tego wszystkiego więcej dystansu, zadajmy sobie jedno pytanie. Co najgorszego w związku z tym może się stać? No dobrze, pojawi się ekspert na sali, no i co? I co najgorszego może się stać? No może zadać trudne pytanie. No dobrze, nie znasz odpowiedzi z różnych powodów. No co najgorszego może się stać? No możesz powiedzieć, że udzielisz odpowiedzi w kuluarach, bo pytanie wymaga dłuższej odpowiedzi. Możesz na przykład, jeśli na sali jest równie dobry ekspert, no zapytać, czy przypadkiem pan Roman na przykład nie miałby ochoty bardziej wyczerpująco udzielić odpowiedzi, bądź też no po prostu zwyczajnie mówisz, że dowiesz się i przekażesz informację wtedy, kiedy będziesz miał większą pewność co do wiadomości, które posiadasz. To pewnie nie wszystkie strategie i pewnie jest ich więcej. Najważniejsze to to, by sobie to móc przewidzieć. A nawet jeśli okaże się, że no rzeczywiście żadna ze strategii nie działa, no to co najgorszego może się stać? Ktoś sobie o tobie pomyśli, może nie najlepiej, no i co w związku z tym? Czy przestajesz być ekspertem tylko dlatego, że ktoś sobie o tobie pomyśli niewłaściwie? Czy cały twój dorobek, całe to, kim jesteś, nagle zostaje anihilowane tylko przez to, że nie znasz odpowiedzi na jedno pytanie? No nie. Co najgorszego może się stać? A jeśli już jesteś przygotowany, a zakładam, że tak, no bo to jest fundament w ogóle jakiejkolwiek kompetencji prezentacyjnej, no to jakie jest prawdopodobieństwo, że tak się stanie? Czyli dwa pytania. Co najgorszego może się stać i czy rzeczywiście może się wydarzyć taka sytuacja, że kompletnie nie znasz odpowiedzi na pytanie? No i jakie jest prawdopodobieństwo, że ona się wydarzy? 5%? I czy wobec tego rzeczywiście warto tym aż tak bardzo się denerwować, spinać i niepokoić? Zachęcam przede wszystkim do tego, żeby znając chociażby te cztery metody i kilka innych, o których mówiłem we wcześniejszym filmie, podejść do wszystkiego z dystansem i skupić się na tym, co jest możliwe do osiągnięcia w danej prezentacji. Czyli jeśli już znasz potrzeby audytorium, jeśli już dopasowałeś do nich swój przekaz, no to skoncentruj się na tym, jak to powinno wyglądać najlepiej. Koncentracja na tych pozytywnych rzeczach znacznie pomaga w niwelowaniu negatywnego wpływu związanego z koncentracją na tych negatywnych. Cztery metody. Sprawdź, czy działają u Ciebie. Jeśli masz inne pomysły, podziel się tym w komentarzu. Jeśli ten materiał coś Ci dał, polub go, zasubskrybuj kanał. A tymczasem do zobaczenia.